Siemano, witajcie, tutaj Wojan i dzisiaj będziemy niszczyć sobie Ziemię, planetę Ziemię. Weźmy sobie na przykład tutaj um, jakąś, o, jakąś taką moc, meteoryt to jest chyba, nie, to jest laser jakiś. O nie, słuchajcie, laser niszczy całą naszą planetę. Biedna planeta, spójrzcie, ojejku, po drugiej stronie jest tak ładnie odwzorowane. Widać normalnie, jak e, pali się światło w naszych domkach. No to co? Rozwalmy te domki, let's go! I na dole pokazuje, ile w tym momencie ludzi nie żyje. Nie żyje jeden miliard już ludzi. O, już trzy miliardy, no to fajnie. X D narysuję, pa, X, okej. D. <laughs> A nie, czekaj, D trzeba poprawić. D. Okej, mamy X D narysowane, więc jest super. E, jakie mamy tutaj jeszcze inne e, bronie? Mamy broń, która zamarza świat. Czekaj, spójrzmy, co ona robi. Ej, ona faktycznie, ojejku, co ona... Co ona robi? Można przybliżyć to jeszcze, patrzcie. Jejku, co jest? Dobra, obróćmy to sobie. E, dajmy sobie, o, na jakieś tutaj miejsca zamieszkane, spójrzcie. Pyk, pyk, pyk. <gasps> Co tu się dzieje? I patrzcie, już nie ma żadnego światła. Dobra, oddalmy sobie troszeczkę tą planetę. Sprawdźmy, jakie jeszcze inne są lasery. Tutaj jeszcze jest jakiś, uwaga, użyjmy go. Wow, co to było? <gasps> Na drugą stronę? Ja walę, na drugą stronę się przebiłem. <gasps> Ale potężne uderzenie. Jakim cudem jeszcze dwa miliardy ludzi żyje? Przecież ta planeta już nikt by na niej nie żył, gdyby coś takiego się wydarzyło. Dobra, bum, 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 bum. Sprawdźmy, jak teraz planeta będzie wyglądała. Uwaga. Oh boy! Nic w niej nie zostało, słuchajcie, wszyscy zginęli. Weźmy sobie w takim razie nową planetę. Zanim to zrobimy, widzowie, jest nowa kolekcja koszulek. Spójrzcie, Wojan Team, ale kolorowe. Do tej pory było tylko białe Wojan Team z białym, wiecie, napisem. Teraz jest dostępne też na kolorowych koszulkach z kolorowym wzorem, więc zapraszam, pierwsza linia w opisie, macie sklep i takie koszuleczki są już dostępne, dołączajcie do Wojan Team, let's go! Warto, warto, a dobra, my tutaj lecimy, hmm, jaką by planetę tutaj wziąć kolejną? Pluto? Pluto! Sprawdźmy, jak będzie wyglądało, jak yy, zaczniemy strzelać do Pluto. Pluto, Pluto, Pluto! Psz, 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 patrz, jak śmiesznie. Okej. Zostaniemy, zostawimy takiego małego kikuta tutaj na środku, uwaga. O, widzicie? Takie wypukłe jest. Ojejku, czy to widać od lewej strony atmosferę jakby trochę? Ale śmieszne. Dobra, weźmy sobie może jakąś inną, jeszcze śmieszną planetę. Ojejku, co to jest za planeta? Spójrzcie! Jaka normalnie jakaś planeta metalowa. Co by tutaj na nią zużyć? Może U F O. Weźmy U F O i z jakimś laserem. O, takie U F O. Dobra, co tutaj się dzieje teraz w tym momencie? Nic nie widzę. Ej, ktoś podleciał do tej planety, spójrzcie. Ktoś podleciał, do góry widać. O! Ładuje jakąś broń. O nie, on wystrzeli w tą planetę. Uwaga! O, no zbiera moc. Spójrzcie, zbiera moc. O, ja nie mogę, spójrzcie, planeta ma jakąś ochronę.
Nie jest w stanie nic się przebić. Widzicie? Nie przebiło się. W takim razie spróbujemy z inną jakąś mocą, może coś takiego. Ojejku, co to tutaj leci? Spójrzcie. Coś leci kolejnego. Coś leci kolejnego. Czy on się w to wierci? On wygląda, jakby się w to miał wiercić. Widzicie? Próbuje się wiercić, ale ta planeta jest niezniszczalna. Dobra, skoro ta planeta jest niezniszczalna, to spróbujmy użyć jakichś kolejnych mocy, mega mocnych. Co by tutaj użyć? O, to, dobra. Dobra, walę tym normalnie. Let's go, let's go. Ej, przewiercił się! Zepsuta została powłoka, spójrzcie. Przewierci się na drugą stronę? Musi. Musi, gdzieś tutaj zaraz się przewierci. Ale jazda! Dobra, udało nam się rozwalić tą gwiazdę. O, patrz, przewiercił się! Przewiercił. Dobra, czyli ta planeta miała naprawdę mocną e, ochronę, e, więc teraz sprawdźmy, co się wydarzy, kiedy wykorzystamy po raz kolejny to U F O, które przed chwilą wystrzeliło, ale nie zadziałało. Dobra, tutaj wystrzelmy, w tą stronę. Dawaj, U F O, dawaj, szybciej! Niech to już zostanie rozwalone. Dobra, ładuje się moc, ładuje się moc i strzeli to zaraz, za, za chwilkę to strzeli, uwaga! Ciekaw jestem, czy cokolwiek zostanie z tej planety. O nie! Przewierciło się na drugą stronę? Jeszcze nie, ale blisko. Ojejku, co jest? <gasps> Już nikt nie żyje na tej planecie. Widzowie, ta planeta umarła. Ojejku, co jest grane? <gasps> Co jest grane? Co się dzieje z tą planetą? Czy ona wybuchnie? Ona się... I ja nie mogę, ona naprawdę... Coś się z nią dzieje. <gasps> Wybuchła! Widzowie, totalnie wybuchła ta planeta. Ej, no nie wierzę, co myśmy zrobili. Jednym strzałem rozwaliliśmy tą planetę. Ale jazda, dobra. Zmieńmy w takim razie planetę na coś innego, bo z tej już nic za dużo nie zostało. A co to jest za planeta? Czy ona jest zamieszkana? Nie, tutaj nikt nie mieszka. To w takim razie wykorzystajmy jakiegoś kosmitę na tą planetę. Dobra, przylatuje jakiś kosmita. Spójrzcie, mamy jakiegoś kosmitę. I ten kosmita chce ją uderzyć. Oh boy, uderzył tą planetę! <gasps> Ej, a gdybyśmy bardzo dużo tych kosmitów tutaj dali? Czekajcie, czekajcie. Dajmy ich bardzo dużo. Bardzo dużo, po każdej stronie, spójrzcie. Z każdej strony jest jakiś kosmita, który uderzy tą planetę. Widzicie? Patrz! Wszyscy biją biedną planetę. Nie, ale fatalnie. Patrzcie, jak została bieda, ona została tak spłaszczona. Widzicie, jaka ona jest teraz malutka? No nieźle, kosmici rozwalili planetę. A tu mamy planetę, która już wygląda, jakby była zniszczona. Czy da się ją jeszcze bardziej zniszczyć w takim razie? E, weźmy sobie jakieś rzeczy, których jeszcze nie znamy. A co to jest za powłoka? Ojejku, czy to jest niż jakby jakaś, jakaś kolejna broń kosmiczna? Ej, i to ma ochraniać planetę? Dobra, sprawdźmy w takim razie, czy ochroni te ciosy, uwaga. Tak, to ochrania planetę, widzicie? Czyli można równocześnie jakby ochraniać planetę, nie trzeba ją tylko niszczyć. A czy da się to rozwalić?
Nie da się tego rozwalić w ogóle. Ty, to jest tak niezniszczalne? Dobra, rozwaliłem to w końcu. Ale jazda! Powiem wam, no mocno, robi wrażenie. Pyk! I teraz rozwalamy tą planetę. Pyk, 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 pyk. Ojejku, co to leci? Ojejku, jakieś zielone coś. Jakieś zielone coś, czy to roznosi jaką, jakąś chorobę? To wygląda, jakby roznosiło chyba jakąś chorobę. Ale to w takim razie musimy przetestować na, em, na planecie Ziemia. Weźmy planetę Ziemia i na planecie Ziemię, Ziemi, Ziemi przetestujmy właśnie to. Wyrzućmy gdzieś na Europę. O, czekaj, gdzieś, gdzieś tu. Pyk, dobra. Padło. I zobaczymy, czy to faktycznie ktoś umrze od tego. Ty, no nie umiera. To w takim razie co to daje? Dobra, to wyrzućmy tego pełno tutaj. Pyk, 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 pyk. Spójrzcie, co tutaj się dzieje. Spójrzcie! I nic, nikt nie ginie. O co chodzi? To w takim razie co to takiego jest? Weźmy jakiegoś kosmitę. Dobrze. Ojejku, jak to wygląda śmiesznie. What? Dobra, weźmy z tej strony. Pyk, kosmita. O nie, to jest jakiś rój kosmitów. O nie! Oni zjadają planetę. Oni zjadają całą planetę. R I P planeta. No, za dużo z niej już nie zostanie. Ja nie mogę! Ty, przestańcie już! Czy oni zjedzą całą planetę? Nie, dobra, odlatują. Widzowie, jakby coś takiego było w realu, w sensie naprawdę by się pojawiło coś takiego. No straszne, nie? Weźmy, tutaj jeszcze walnijmy czymś. Jejku, co to jest? Co to? Ojejku, jakiś... Ja nie mogę! Dragon normalnie z Minecrafta, widzicie? Wow! <laughs> I odlatuje. Spójrzcie. A wywalmy tych dragonów dużo tutaj. Pyk, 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 pyk. Ciekaw jestem, jak to będzie wyglądało, jak będzie ich tutaj cała armia. Armia dragonów. Ej, tylko dwóch się zrespiło. A ja tutaj tak naspamowałem tym. Dobrze, weźmy na sam środek Europy teraz jakieś... Ojejku, co to jest? Co tutaj leci? <gasps> O, ja z innego wymiaru pojawiła się jakaś macka. O nie! I wyżarła kawałek ziemi. I wzięła do swojego wymiaru. <laughs> Co to było? Okej. Weźmy może jeszcze tu. O, coś takiego. Na ocean. Tutaj nikomu nic nie grozi. Ja nie mogę. Kolejny jakiś... Kolejny jakiś smok. Spójrzcie. Kolejny smok. Nie mówcie, że on się wwierci przez całą ziemię. Ała, biedna ziemia. Biedna ziemia. Spójrzcie, jak on się tam wwierca. Pewnie na drugą stronę znowu przeleci. Spójrzmy, gdzie on... Tak, przeleciał na drugą. Ojejku, on tutaj dalej jeszcze. On tutaj dalej jeszcze się bawi. No to współczuję biednej ziemi. Dobra, ale narzućmy więcej tych tutaj potworów. Spójrzcie. Da się więcej? Może przyspieszę tutaj, czekajcie. Cyk. A nie, to się zatrzymuje czas. A, to się przyspiesza, dobra. Pyk, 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 pyk. Patrzcie, jakich tutaj wrzucę. Nie da się więcej. Wrzuciłem dwa, maksymalnie chyba się da dwa. <laughs> Ale śmiesznie. Już jeszcze ktoś żyje na tej planecie. Jakim cudem ktoś żyje na planecie, na której ktoś przed chwilą się przewiercił na drugą stronę? To jest coś tutaj chyba nie tak. Ghost World! Co to takiego? Spójrzcie! Jakaś planeta, na której nic nie ma. Dobra, w takim razie spróbujemy ją rozwalić. Ej, co jest grane?
Ej, rozwalam ją! Dobrze, to weźmy teraz może... Hmm... O, weźmy kolejnego boksera, weźmy dużo bokserów. Niech oni biją tą planetę, niech oni ją biją, patrzcie. Jak oni nawalają. Dobra, rozwalamy tą planetę. Spójrzcie, ta planeta jest porąbana. E, weźmy tego kosmitę, który wybuchał planetę. To jest ten kosmita? Weźmy ich troszeczkę więcej. To nie jest ten prawdopodobnie. Ojejku, ale coś czuję, że on też jest mocny. Coś czuję, że... A nie, spójrzcie, on tylko obija planetę. Oj, ale jak mocno ją obija. Chociaż nie aż tak mocno, spójrzcie. Ta planeta jest po prostu planetą duchem. Dobrze, weźmy tą broń, weźmy tą broń, weźmy U F O tutaj jedno. Dobrze. I spójrzcie, BOOM! Ale moc. O! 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 Cała planeta została zniszczona na małe kawałeczki po raz kolejny. Ale jazda, wygląda to, jakby glut się jakiś rozsypał. Śmiesznie. Mamy tutaj bardzo kolorową planetę i postanowiłem wysłać na nią U F O. Widzicie? Ale to U F O nic nie zrobiło. Wyślę więcej U F O. Więcej U F O. Więcej! Niech obija tą planetę. Spójrzcie, ta planeta jest praktycznie niezniszczalna. A co to jest? Ojejku. O, to jest jakaś kula, to jest jakiś detonator. Uwaga, czy to wybuchnie? To musi wybuchnąć. Tak to wygląda, jakby miało zaraz wybuchnąć. A może ja w to muszę uderzyć, czekajcie. <gasps> Uderzyłem! O, o! Ale zniszczyłem, widzicie? Jaki kawał ziemi. Dobra, jeszcze tutaj to uderzmy. Uwaga. O, dobra. Jak to uderzyło! Dobrze. Wyrzućmy pełno tych kuleczek tutaj. Pełno tych kuleczek tutaj porozrzucajmy. One się wszędzie gdzieś tutaj odbijają od tego. Co jest grane? Jak one się od tego odbijają, widzicie? Dobra, i wyrzućmy teraz rakiety jakieś tutaj. Pyk, pyk, tutaj takie rakiety. Ojejku, co to są za rakiety? Co one dają? One się wwiercają. Wwiercają i wychodzą na drugą stronę. Aha, czyli cała planeta jest zniszczona. Po raz kolejny. A mamy tutaj... Um, o, taką broń. Chociaż ona aż tak dużo nie daje. Co to jest? Meteoryt? Dobra, walnijmy meteoryt. Ej, meteoryt aż tyle nie zadaje. A księżyc? Niech uderzy w to księżyc. To ziemia w to uderzyła. O, dawajcie, wysyłamy armię ziemi. Armię ziemi. Let's go. Let's go. Spójrzcie, jak to jest zniszczone. Ej, ale ta planeta jest mega wytrzymała, powiem wam szczerze. Ej, ta planeta się regeneruje. Aha. Ta planeta się regeneruje. Jakim cudem? Czekajcie, wyślijmy tutaj więcej tych planet. Więcej, więcej, więcej. Okej, czy ona się teraz zregeneruje? Nie, ona cały czas jest zniszczona. To jak to działa w końcu? Ojejku, jak ta, jak ta ziemia tutaj... Jak ona płonie!
Ty! Dobra, czyli skończyła się regeneracja tego chyba. Czarną dziurę tutaj dajmy. Ho, ho! I czarna dziura, dobra, więcej czarnych dziur. Więcej czarnych dziur. Niech cała ta ziemia zostanie wchłonięta. Ej, ale ta czarna dziura, ej, dobra, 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 jednak ta czarna dziura dużo zadaje. Bardzo dużo. Tutaj mamy jeszcze jakieś e, pioruny. Ojejku, co te pioruny robią? Jakie one są mocne! Rozwalmy doszczętnie całą planetę. A taka byłaś mocna. <laughs> Haha, zostałaś rozwalona, let's go. Okej, widzowie, teraz pokażę wam sposób na zrobienie z tej naszej planety, planety Donuta. Tak, Donut planeta. Więc na samym początku walimy e, raz, dwa, trzy razy do góry e, naszą planetę. Musimy obić, o właśnie tak. E, ustawienia tutaj zmieniliśmy naszych, e, naszej mocy tych rakiet. Spójrzcie, tutaj da się zmienić ustawienia właśnie tej rakiety. I spójrzcie, nasza planeta już troszeczkę wygląda jak donut. Spójrzcie. I teraz wystarczy jeszcze na dole. Raz, dwa, na dwa razy na dole uderzyć, okej. I jak one uderzą, to powinniśmy mieć ładnego donuta. I potem będzie można go troszeczkę zmienić. O, spójrzcie. No taki donut się nawet zrobił, nawet, nawet, nawet. O, spójrzcie, teraz to się zrobił prawdziwy donut. I teraz naszą planetę musimy obrócić w taki sposób mniej więcej. O, dobra. Bierzemy laser, patrzcie, mamy laser. I zaczynamy, prawdopodobnie trzeba będzie ją od góry jakoś ładnie tutaj zrobić. Czekajcie, o. Czekaj, muszę ją dobrze okręcić, dobra. I teraz walimy laserem, let's go, laser, laser, laser. Okej. I mam nadzieję, że to wyjdzie, słuchajcie. Bo jak nie wyjdzie, to będziemy musieli od nowa to zrobić, żeby dostać tą planetę donut. Patrz, zrobił się donut, widzicie? Ale jeszcze troszeczkę bardziej go zrobimy tak. Bo żeby dostać planetę donut, to trzeba z naszej obecnej planety zrobić właśnie taki donut. Pyk, okej. No mniej więcej się zgadza, słuchajcie, mniej więcej, ale jeszcze tutaj tro- troszeczkę sobie poprawimy, okej. Jeszcze tu, okej. Wygląda jak donut? Ty, no jak dla mnie to wygląda jak donut, ale jeszcze troszeczkę poprawimy. E, jeszcze z tej strony. Okej, i teraz to wygląda ewidentnie jak prawdziwy donut. No to co? Teraz pozostało nam, a jeszcze tutaj troszeczkę wyczyszczę to, czekaj. O, żeby tutaj było ładnie. Dobra, teraz pozostało nam zresetować tą planetę, więc robimy reset, ok. I nie dostaliśmy tej planety jako donut. Naprawdę? Dobra, w takim razie zrobię to inaczej. Zrobię to na takiej zasadzie. Rozwalę tutaj ten kawałeczek. I teraz na dole jeszcze ten kawałeczek. No widzowie, zrobienie donuta z planety nie jest takie proste, ale postaramy się, widzowie, bo nam na tym oczywiście zależy. Dobra, i teraz mamy taką, no w miarę płaską tą planetę. Zostało nam zrobić dziurę w środku, więc słuchajcie, robimy dziurę na wylot, taką idealnie właśnie. Okej, no i mamy jeden do jeden donut. Teraz musi to zadziałać, pyk. Jest! Odblokowaliśmy, widzowie! Już się bałem, że nam się nie uda, ale mamy! Planeta Donut! Spójrzcie, to jest prawdziwa planeta Donut. <laughs> Co jest grane? Widzicie to? <laughs> <laughs> Ale powalone, widzowie. I co możemy teraz zrobić z tą planetą donut? No możemy ją rozwalić w sumie. Eee, więc słuchajcie, nawalamy w nią czymś. Co wy na to, żeby przeciąć naszego donuta? Zrobić tutaj taki mały kawałeczek właśnie. Pyk, okej. <laughs> Okay. Patrz, zjadłem kawałek naszej planety donut. Elo. Dobra, i jeszcze kawałeczek tutaj zjemy. Super. <laughs> Weźmy sobie może jakiś mm, meteoryt walniemy, ale ten meteoryt walniemy mocniejszy. Spójrzcie, tutaj możemy ustawić jeszcze moc naszego meteorytu. Więc ustawiamy go na pięć i na, na maksa ustawimy sobie to, o, na dziesięć. Dobra, ten meteoryt będzie mocny. Uwaga, walimy meteoryt tu. Wow! Patrz na to, jak ten meteoryt to rozwalił. Niesamowity, dobra, pyk, jeszcze raz. Puu! Ja walę, dobra, to już z naszej planety. Patrz, z naszej planety nie zostało praktycznie nic, nasza donutowa planeta. To jeszcze walnijmy księżyc, o, księżyc walniemy, nie da się zmienić wielkości księżyca, ale to się da na przykład zmienić. O, dobra, to walnijmy, walnijmy to na maksa. Pyk, po czterdzieści osiem, okej, i teraz patrzcie. Jaka ogromna asteroida wlatuje w naszego donuta. Ty, rozwalmy całego tego naszego donuta, to będzie ciekawe. Cały donut będzie rozwalony. Ja walę, co jest? Cały donut został rozwalony. Z naszego donutowego, donutowej planety nic nie zostało, słuchajcie. Asteroidy wszystko rozwaliły. Pyk. I jeszcze tutaj takie ostatnie końcóweczki. Dobra. I co, jak klikniemy reset, to będzie znowu planeta? Tak, patrz, znowu jest. Ojejku, jeszcze tutaj jakieś resztki naszych meteorytów obijają to. Spójrzcie, jak one latają tu, te meteoryty naokoło. Tak. Czy ta planeta nam się tutaj zapisała? Tak, zapisała nam się. Mamy donut. Okej. <laughs> Okay. Wiecie, jaka jeszcze jest kolejna fajna planeta, którą można zmienić? No, więc e, zepsuliśmy naszą planetę donut. Może jeszcze czarna dziura niech ją rozwali. Pyk, o, patrzcie. Ale ta czarna dziura jest słaba. Może być mocniejsza ta czarna dziura. O jejku, dobra, jednak jest mocna, spójrzcie. Jednak jest mocna. Ale rozwala tutaj. A przetnijmy donuta na pół. Ehm, zresetujmy go. Dobra. Weźmy nasz laser z powrotem, on jest mega silny. I przetniemy go właśnie tak na pół. Będą w sumie dwa kawałki donuta od teraz. Pyk. O, przecięliśmy już chyba. Jeszcze tutaj kawałecz, kawałeczek. Pyk. Okej. Spójrzcie. Donut na dwa kawałki. Jakim cudem tutaj jeszcze tyle osób żyje? Pokazuje, że żyje jeszcze dwa miliardy ludzi. <laughs> Niesamowite. E, dobra, to dobijmy te osoby tutaj. Pyk! Jeden strzał i zobaczcie, jak dużo tutaj padło. <laughs> Hahaha, ja nie mogę, porąbane. Pyk! Pyk, pyk! I zostało trzydzieści milionów ludzi. Gdzie te trzydzieści milionów ludzi się trzyma? Tutaj? Tutaj? Gdzie oni są? Halo? Jak można przetrwać coś takiego? trzydzieści milionów ludzi jeszcze żyje. Dobra, rozwalamy tą planetę do końca. Ostatnie dziesięć milionów. O, dobra. Zero. Już zero osób żyje, na szczęście, bo ile można?
Dobra, walnijmy jeszcze tutaj czymś takim. Normalnie. Jakąś, jakimś statkiem kosmicznym. Okej, on... A nie, to jest, to jest, patrzcie, to jest ochrona. Zapomniałem, że to jest ochrona, dobra. Pyk, rozwalmy tą ochronę. Patrz, jak szybko rozwaliliśmy ją. Ciekawie się rozwala planety, co nie? <laughs> Bardzo wam dziękuję za oglądanie. Tutaj macie dwa inne filmy, które również wam się spodobają. Jak mówiłem, zapraszam do sklepu wojanshop kropka p l po nową kolekcję Wojan Team! Kolorowe logo, kolorowa koszuleczka, więc zapraszam. I tutaj tak, jak mówiłem, filmiki. Więc klikajcie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach Eluwa. Cześć, pół!